Dzień dobry z wiosennej Ścinawy. W dzisiejszym filmie słów kilka o tutejszym pomniku poświęconym rocznicy nadania praw miejskich miastu Ścinawa, a który to pomnik znajduje się w parku miejskim. Natomiast do 1945 roku pełnił on rolę pomnika, tutejszego pomnika wojennego poległych w I wojnie światowej, z którego to pomnika zachowała się jedna pamiątka, poza ogólnym konstruktem. Jak widzimy, do pomnika prowadzi długa alejka i granitowe schody. Po wojnie pomnik zdewastowano, odarto z detali, z symboliki militarnej. Przykładem jej były dwa sztalhelmy, hełmy niemieckie z okresu I wojny światowej, które zdobiły dwie wieżyczki tutaj. Poniżej nich znajdowały się dwa teutońskie miecze. Oba te detale to były symbole wojowniczości, męskości, męstwa, dzielności. Poniżej znajdowały się tablice z imionami, nazwiskami poległych na frontach I wojny światowej z miejscowości Ścinawa do 1945 roku Steinau an der Oder. Natomiast na środku pomnika znajdowała się rzeźba kobiety trzymającej umierającego w ramionach, trzymającej w ramionach umierającego żołnierza. Taka alegoria matki ojczyzny trzymająca swoich bohaterów. Poniżej tego pomnika, poniżej tej rzeźby, przepraszam, znajdowała się tablica, która się zachowała do dnia dzisiejszego. Stanowi ona element stopnia. Zawiera ona napis w języku niemieckim, słabo widoczny tutaj z kamery, ale przeczytam go Państwu. Der Helden des Weltkrieges gestorben, sie kämpfen und sterben für uns. Co w tłumaczeniu znaczy bohaterom wojny, bohaterom wojny światowej poświęconym, którzy w podzięce, tak będzie prawidłowie, w podzięce bohaterom Wielkiej Wojny, którzy walczyli, umierali za nas.
Pomnik, jak wspomniałem, po wojnie niszczał, odarty z symboliki niemieckiej i w latach 60. zagospodarowano go jako pomnik poświęcony rocznicy nadaniu praw miejskich miastu Ścinawa. W ostatnich latach, w ostatniej dekadzie, kilkunastu latach pomnik poddano renowacji i umieszczono na nim kilka kolejnych tablic. Główna środkowa poświęcona jest 760. rocznicy nadania praw miejskich. Została ufundowana w 2009 roku. Obok jest tablica poświęcona 70. rocznicy masowych deportacji Polaków na Sybir z 2010 roku i lewa tablica ufundowana w 70. rocznicę wybuchu II wojny światowej, poświęcona tym, którzy oddali życie za ojczyznę. Pomnik jako całość oceniam, że jest w dobrym stanie. Zapomniałem wspomnieć, że pierwotny pomnik niemiecki uroczyście odsłonięto 4 września 1927 roku. Także za 3 lata będzie już miał 100 lat. To tyle w dzisiejszym filmie. Gorąco zapraszam do odwiedzenia Ścinawy i zobaczenia pomnika na własne oczy. Pozdrawiam i życzę wesołych świąt.